Halo, halo, dzień dobry. To ja, E trzydzieści Maniak. W Busiwie jadę cytryną. Za mną są tacy osobnicy jak Mumek, Człowiek Siatka i Gox Team. Słuchajcie, jedziemy. Jedziemy na piątą rundę P V C Drift. Co ciekawe, jest to pierwsza runda w historii tego sportu, e, organizowana nie przeze mnie, tylko przez D Tailera, naszego sympatycznego kolegę, YouTube'owego kolegę z Łodzi, który postanowił zmontować coś takiego e, jak tor do driftu dla nas pod swoim salonem. No i jest niedziela niehandlowa, jest no trochę średnia pogoda, bo widzę, że tutaj jakieś kropki deszczu się pojawiają, no ale jeszcze nie było tak, żeby P V C było całkowicie na sucho, a nawet jeżeli będzie całkowicie na sucho, to przecież i tak przegram, więc czym się przejmować? Tu młodzież też już trenuje, bieganko, jakieś piłeczka, a my przeskakujemy przez, przez yy, poprzeczne yy, bariery leżące i udajemy się dalej. Halo, dzień dobry. E trzydzieści Maniak, Mario, Mumek, Człowiek Siatka, Paula się mądruje, Pynio.
Jak zwykle.
Siemano, są wszyscy, siema, siema, Francuz jest, jest Adaś. No i gdzie? <laughs> Jest Rafcie, jest Goxtim, jest Zuzia i there are some blue guys, motherfuckers. <laughs> No dobrze, zobaczymy, co się będzie działo. Właśnie teraz możemy odkryć karty. Kierowca Kubulek będzie dzisiaj startował Darkiem.
Dobry, dzień dobry.
Tak jest, będzie startował Darkiem w barwach, w barwach Empaczki.
Bonjour.
Niesamowite, niesamowite jak ten wóz teraz wygląda. Nadal jest Darkiem, a my jedziemy na pierwszą sesję treningową. Zobaczymy, co się będzie działo. Panowie niebiescy pojechali. Tamta jedna pani się bardzo złości, ale będzie musiała to przeżyć. Także lecimy.
Jak widzicie, rozpoczął się trening. Chłopaki już działają, więc ja też działam. Siata coś zepsuł, Mariusz coś zepsuł, wszyscy coś psują.
Mi to, mi to popsuli, a nie zepsuli.
No tak to bywa. No. Koń się topi, grzywa pływa. Ale wymogi...
Ale rzeźnia! Zobacz!
O!
Ale cię mordo zgnietli, kurwa! Ja pierdolę! Dostał!
Ale ten, panowie, ten przejazd to był taki kozak!
Kurwa, mordo!
To była rzeźnia.
Jezus Maria, jak ja szedłem za Kubulkiem, za mną jak się... Co się działo? A to dopiero trening. Ej, to jest dopiero trening. To jest dopiero trening!
Jak się sprawuje fura? Ugrasz coś?
Idealnie.
Widziałem granie na harfie na pierwszej zonie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Było. Kopnij tamte.
Sztrum. Gotowy? Dobra. Nie gadają ze mną, obrazili się, bo nie zapłaciłem za pierwsze miejsce.
pięćset złotych możemy rozmawiać, drogi kawalerze.
Kurwa!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ej! Nagrywka.
Idzie Pynio razem z Krzysztofem. Walka o trzecie miejsce. Piękna przekładka. Krzysztof nie może się napędzić. Piękna para.
Ale się wbił. Pięknie, wyciągnął całą... Aż mi odebrało mowę.
Eee, potrzebuję pięć minut na serwis, bo plastik mi spadł przed drugim przejazdem. Uwaga, competition timeout. <laughs> Nie ma za co. A nie tam? Na rozdaniu? To z kim teraz jadę?
No dobrze. Mała aktualizacja, skończyły się zawody. Udało się uzyskać miejsce pierwsze. Udało się uzyskać miejsce pierwsze, aż się jąkam.
Niestety nie mi.
Nie Mariuszowi, tylko mi. A teraz ciekawostka. Jedziemy jeszcze raz. Chłopaki postanowili, nasi sędziowie i detailer postanowili zrobić nam jeszcze raz zawody, tylko że w drugą stronę. Więc wydaje mi się, że będzie się działo. Jasna sprawa.